No, to przyszedł czas na odcinek, którego tematu się raczej nie spodziewałem i sądzę, że przynajmniej większość fanów wrestlingu też się nie spodziewała. Ring of Honor oficjalnie zapowiedziało, że na początku 2022 roku federacja wstrzyma się na jakiś czas ze swoją działalnością. ROH wystosowało w swoich social mediach ogłoszenie, w którym czytamy, że po grudniowym Final Battle czeka nas po prostu pauza przez pierwszy kwartał przyszłego roku. A sytuacja ta wynika z tego, że ROH chce przemodelować swój system działania poprzez wewnętrzne prace nad zmianami w organizacji swojej pracy. Wszystko to, aby w kwietniu powrócić do live eventów, począwszy od Supercard of Honor, które ma być pierwszym krokiem nowego rodzaju strategii i produktu skierowanego dla fanów. A w praktyce, drodzy Państwo, oznacza to, że ROH w pewnym sensie powraca do swoich korzeni. Powracamy do modelu typowej federacji ze sceny niezależnej. ROH, jak już zapewne sami czytaliście, postanowiło rozwiązać umowy z wszystkimi osobami z obecnego rosteru. Umowy wrestlerów wygasające na koniec roku nie zostaną odnowione, a jeżeli ktoś ma dłuższy kontrakt, to zostanie on rozwiązany na początku 2022 roku, ale na pocieszenie taka osoba będzie tam mogła liczyć jeszcze na wypłatę tam do końca marca, jeżeli dobrze pamiętam. W tym miejscu może jeszcze warto podkreślić, jak podaje Pro Wrestling Insider, że ROH faktycznie zabukowało sobie arenę w Dallas na kwiecień w ramach tego eventu Supercard of Honor. Czyli takie światełko w tunelu, żeby można było mieć nadzieję, że to nie będzie tak jak z WCW w 2001 roku. No. Po tym oświadczeniu pierwsze, co przychodzi na myśl, jak do tego doszło i kogo winić za tą sytuację? Moim zdaniem, drodzy Państwo, winę ponoszą dwa czynniki i tak naprawdę ja nie wiem, na który postawić, że który zawinił bardziej od tego drugiego. Tak więc kolejność losowa. Pierwszy punkt, koronawirus. Sytuacja, na którą ROH raczej za wielkiego wpływu nie miało. Przyszedł wirus, trzeba było odwołać live eventy, tapingi telewizyjne nagrywane w pustej arenie i to dopiero po paru miesiącach. Od niedawna gale pay-per-view dopiero z udziałem widzów. Już nawet to przecież zaczęło się rozkręcać z tymi live eventami, tak? Dwudniowe Glory by Honor, tam miał być tych więcej eventów w listopadzie i w grudniu. No ale potem uderzył wariant Delta i cały misterny plan Oczywiście można by stwierdzić, że należało postąpić inaczej, nie podchodzić do COVID-a aż tak poważnie, inne fedki też robią gale i to z udziałem fanów, no ale po prostu Ring of Honor postawiło bezpieczeństwo swoich pracowników jako wysoki priorytet i po części teraz właśnie za to obrywa. Ale czy można mieć o to do nich pretensje? No bo jeżeli ktoś zaraz powie, że przecenili tego COVID-a, że za poważnie się go przestraszyli itp. itd., no to napiszcie do EC3, który pod koniec zeszłego roku przeszedł tą chorobę i zapytajcie się go, czy rzeczywiście ten COVID to jest taki tylko lekki katarek. No i punkt numer 2. Zarząd Ring of Honor, stety niestety. W głównej mierze chyba znowu oberwie się headbookerowi, czyli Deliriousowi oraz COO, czyli Joe Koff. No bo COVID covidem, siedzenie w domu dla bezpieczeństwa zdrowotnego rozumiem, ale kiedy już po tych kilku miesiącach powrócili do nagrywania gal, należało, jak widać, jednak zrobić to wszystko troszkę inaczej, bo nagrywali wyłącznie tapingi telewizyjne przy pustych trybunach, a ROH TV każdy na świecie może sobie obejrzeć za darmo na ich stronie internetowej. Zero nagrywania live eventów, które mogliby puszczać właśnie w swojej platformie streamingowej Honor Club, do której za dostęp to już się przecież płaci. Poczynili to w zasadzie dopiero teraz, na listopad, kiedy to ma się odbyć event Honor for All. No więc co, no ponad rok potrzebowali, żeby do tego dotrzeć. No jakieś zyski tam mieli z gal pay-per-view, ale tego było przeważnie no, raz na kwartał. Czyli mówiąc krótko, przesadne pozbawienie się możliwości zysków. Płacenie żeby fani płacili na konto ROH za dostęp do Honor Club, no tak naprawdę nie miało jakiegokolwiek sensu. W związku z tym, jak komuś tam kończył się okres rozliczeniowy, bo to można kupować na miesiące albo na rok, więc jak komuś się ten okres rozliczeniowy kończył za dostęp do Honor Club, no to po prostu nie odnawiał sobie tego, bo po choinkę. I druga sprawa, albo punkt B może, jak kto woli, znowu powracamy do grzechów z przeszłości. Booking, no bo o ile na początku, po powrocie spowodowanej pauzą koronawirusową, wyglądało to w miarę nieźle, rzeczywiście nieźle, głównie dzięki przywróceniu dywizji Pure, ale nie tylko, o tym tam wspominałem w w odcinku, kiedy mówiłem o powodach, żeby obserwować Ring of Honor w 2021 roku. No ale z czasem jednak coraz bardziej uaktywniał się stary, dobry Delirious, czyli jego tak zwany lazy booking. Dawno już była mowa o tym, że Delirious jako booker się po prostu wypalił, a teraz jeszcze większy był z tym problem. No, po wydarzeniach na pay-per-view czy na live evencie, gdy się akurat trafiły, na dalszy rozwój wydarzeń, jeszcze przy tym koronawirusie, czekało się no, czasem nawet więcej niż miesiąc. Tak? No, jako przykład niech będzie story związane z Vincentem, który jest teraz pretendentem do pasa ROH. Tutaj właśnie ponad miesiąc trzeba było czekać na jakikolwiek następny ruch. I to jest właśnie tak swoją drogą, tak nawiasem mówiąc, to jest jeden z powodów, przez który mnie jako fana ROH boli strasznie, że w wyniku akcji Speaking Out straciliśmy Martiego Scurlla jako headbookera. Bo kiedy ROH wchodził w tą rolę na początku zeszłego roku, to wtedy była nadzieja na to nowe, lepsze rozdanie. No i pierwsze miesiące rzeczywiście na to wskazywały, no ale potem, jak już dobrze wiecie, bo już mówiłem o tym do znudzenia, przyszedł COVID, trafiła się sprawa Speaking Out i wróciliśmy do tego, co poprzednio. Odnośnie przyszłości federacji, w mojej opinii, no dobra, brzmi to łopatologicznie, ale niech będzie. Czas pokaże, jaka będzie rzeczywistość. Mam tu na myśli też tą sytuację, że już na stronie, to się chyba nazywa Sports Illustrated, tam padły informacje, że biblioteka wideo ROH jest na sprzedaż, ale jednocześnie Wrestling Observer mówi, że wcale tak nie jest, że oficjele WWE, aew i Impact nic nie wiedzą o tym, aby takie coś było w ofercie. No i dlatego właśnie mówię, tak, że czas pokaże, jaka będzie rzeczywistość. No oczywiście będzie ona wyglądała tak troszeczkę inaczej, tak. Biorąc pod uwagę zwolnienia z kontraktów, czego możemy być pewni, to tego, że należy sobie powiedzieć, że teraz ROH traktujemy albo dopiero będziemy traktować jako fetkę indie przez większe I niż dotychczas. Oczywiście już teraz oczywiście widzimy, chyba za często mówię słowo oczywiście, tak widzimy, że jak to wrestlerzy ROH zgłaszają na swoich Twitterach gotowość do przyjmowania bookingów, Ale jak czytałem opinie fanów ROH, niektórym trudno o optymizm z innego jednego względu. Dalej ten sam zarząd. Dalej Delirious jako head booker, zapewne Greg Gilliland dalej jako biurowy general manager, gość, co do którego nie jeden fan i nie jeden wrestler ma negatywne odczucia. No i dalej Joe Koff jako COO, chociaż no, chcąc nie chcąc, to jest jedyny gość od tych właścicieli ROH, czyli Sinclair Broadcast Group, który mniej lub bardziej, ale zna wrestling i to on jest tym, który walczy o ROH w zarządzie Sinclair. Czego się więc spodziewać? Kompletnie nowego rozdania, tak to bym ujął. Mimo wszystko z racji podejścia ROH do zawodników w czasie pandemii, ja nie spodziewałbym się, że to będzie kompletny koniec, że ROH zniknie tak jak zniknęło WCW. No oczywiście, pewnie przynajmniej część rosteru, część zawodników trafi na Impact czy do AEW, ale ja myślę, że znajdzie się też parę nazwisk, które da radę, no, przynajmniej w początkowym okresie tego nowego rozdziału, da radę zabukować na nowe eventy Ring of Honor. I zauważyłem też, że sporo przejawia się opinii wśród fanów ROH, że to ROH, które poznamy w kwietniu, to będzie w pewnym sensie, będziemy doszukiwać się tutaj porównań do PWG. No, ja akurat tej fetki nie oglądam, więc pozostawiam Wam ocenę tych przewidywań. Natomiast cóż, jeżeli chodzi o mnie konkretnie, ja uważam, że ten nowy rozdział to będzie takie mocniejsze wsłuchanie się w oczekiwania fanów i realizowanie tych oczekiwań w miarę możliwości. To nie jest tak, pamiętajmy o tym, że nie jest tak jak dwie dekady temu, kiedy zaczynali, że rozpoczynali od sprzedaży swoich eventów na kasetach VHS, a potem na DVD. Ja zakładam, że oni utrzymają swoją platformę Honor Club i tam będą na bieżąco udostępniać nagrywane eventy dla swoich fanów, kiedy już przyjdzie na to pora, a wierzę, że przyjdzie na to pora. No oczywiście zakładam też, że dostrzeżemy różnicę, że będzie widać po tej całej otoczce, że to jest coś innego, coś, co mocniej ciśnie na usta słowa indie wrestling. No ale w tym ROH będzie szukało, albo mam nadzieję, że będzie szukało możliwości zysku i dlatego też powinni mocniej skupić się na prezentowaniu w miarę możliwości, na prezentowaniu tego, czego fani będą oczekiwali.
I jeszcze jedna refleksja. Taki smutny fakt w tym wszystkim, najsmutniejsze w tym wszystkim jest to, że w przyszłym roku, w lutym, ROH będzie obchodziło okrągłe 20 lat istnienia, a w tym czasie będzie po prostu w trakcie swojej pauzy. Ale mimo tego wszystkiego ja jestem zdania, że wiary tracić nie należy. No rzecz jasna sam widzę to, że to jest taki okres przejściowy, który przynajmniej przez jakiś czas oczywiście no, tą federację utrzyma na niższym piedestale, na tym niższym piedestale niż na którym się obecnie znajduje, ale jednak wychodzę też z założenia, że zaskakujące zdarzenia też się zdarzają. No i kto wie, może i w tym wypadku pewnego dnia też tak będzie. Ja wciąż będę nawoływać do tej sytuacji z początku 2020 roku, tak, Marty Scurll albo idzie do AEW, albo idzie do WWE, a ROH już w zasadzie idzie w zapomnienie przez wszystkich. No i co? A jednak ułożyło się inaczej i wierzcie mi, że gdyby nie COVID i gdyby nie ta sprawa Speaking Out, to ROH dzisiaj byłoby w kompletnie innym miejscu, byłoby jeszcze bardziej wzwyż niż jest teraz jeszcze. Dlatego też mówię, że pewni na 100% to możemy być śmierci i podatków. Ja oczywiście nie mówię tak, że to będzie tak, że w kwietniu ROH wróci, a nie wiem, już w czerwcu czy w lipcu znowu będą kimś większym. Kiedyś, po prostu kiedyś, wierzę, że kiedyś. No ale przede wszystkim zobaczymy, jak się ułożą inne czynniki, nie wszystkie przecież zależne od samej federacji. A do tego czasu, no, przed nami jeszcze parę odcinków telewizyjnych oraz Final Battle. Tak więc jeszcze mogę to powiedzieć, oglądajcie Ring of Honor.